Witam wszystkich fanów czarnego sportu. Dzisiaj materiał pod tytułem Stadiony żużlowe w Minecraft, część druga. Na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. My już lecimy z tym materiałem. Jako że pierwszy odcinek z tej serii bardzo wam się spodobał, postanowiłem nagrać kolejną część. Na początku dziękuję wszystkim autorom, którzy podesłali filmy, ale już nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego stadionu. A ten jest autorstwa Kapisz07, który wraz z kumplami zbudował dosyć okazałą konstrukcję. Stadion jest położony nad wodą, co czyni go jeszcze bardziej oryginalnym. Trybuny są dwupoziomowe. Jest oczywiście park maszyn oraz wiele ciekawych detali, jak na przykład flagi innych krajów. Konstrukcja dachu podobna do Moto Areny w Toruniu. Stadion ma oświetlenie, więc jest dobrze widoczny w nocy. Budujący zapowiadają jeszcze nowsze innowacje. Mnie osobiście zachwycił pewien szczegół. Otóż kiedy uruchamiamy dźwignię w pomieszczeniu sędziego, taśma unosi się w górę. Prawdziwy majstersztyk. Brawa dla budujących. Drugi stadion, który zbudował Trufel wraz z kolegami, to stadion RZTŻ Rzeszów. Jest charakterystyczna wielka trybuna na prostej startowej oraz mniejsza na przeciwległej prostej. Podoba mi się ogromny napis RZTŻ przed samym stadionem oraz kawałek ulicy. Mamy okazję zobaczyć zarząd klubu, czy nawet lożę VIP, z której widzimy stadion w praktycznie całej okazałości. Stadion ma dobre oświetlenie, a dzięki kolorom tam użytym wygląda bardzo fajnie. Gratuluję. Kolejny projekt jest autorstwa Eki. Jak mówi sam autor, jest to stadion GKM-u Grudziądz, choć ja mam nieodparte wrażenie, że jest to stadion niemieckiej drużyny. Nie wiem, dlaczego tak mi się kojarzy, w każdym razie wygląda pięknie, jest dużo zieleni dookoła, trybuny wcale nie są wysokie i to pasuje do tak owalnego stadionu. No właśnie, jak na Grudziądz trochę za krótkie, proste. Jak na stadion GKM-u przystało, na całej długości znajdują się lampy. Na środku natomiast znajduje się mini tor. Cała otoczka jest fajnie zrobiona. Za stadionem znajduje się budynek, a obok niego stoją chyba pojazdy. Pozostaje pogratulować autorowi świetnej wykonanej roboty. Autorem następnych stadionów jest Kapix. A no właśnie, nie jednego, a kilku stadionów. W sumie mamy okazję oglądać 5 konstrukcji jego autorstwa. Niestety, nie są to nagrania, tylko zdjęcia, ale myślę, że tutaj również dużo widać. Stadion imienia Edwarda Jancarza w Gorzowie Wielkopolskim. Myślę bardzo wiernie odtworzony. Następnie stadion Lubelskiego Motoru. Idealnie długie, proste. Myślę, że nic nie muszę dodawać. Następny stadion to stadion olimpijski we Wrocławiu. Tak naprawdę nie widzę tylko trybuny na łukach oraz parku maszyn. Wszystko inne jest idealnie zrobione. Moto Arena w Toruniu. Również stadion świetnie odwzorowany. Tak naprawdę nie wiem, czy do czegoś mógłbym się tu przyczepić. No i mamy bonus. Stadion hokejowy TD Garden Boston. Przepraszam, jeśli to źle przeczytałem. Jako że zbytnio nie znam się na hokeju i tej areny nie znam, powiem po prostu gratulacje.
Kolejny stadion i kolejny bardzo oryginalny projekt. Mamy tu chyba pierwszy w historii Minecrafta tor do ice racingu, a może water racingu. Bardzo, bardzo długie proste, łuki raczej zwykłe, ale też nieco węższe. Duży plus jest taki, że tu naprawdę można się ścigać. Nie na motocyklach, ale na łódkach. Jest park maszyn oraz trybuny z zadaszeniem. Zawsze to jakaś odskocznia. Coś zupełnie innego niż dotychczas. Autor Adi 917 zrobił dobrą robotę. Gratulacje. Ostatni stadion w tym odcinku to stadion Włókniarza Częstochowa, ale zrobiony bardziej po swojemu. Jest oczywiście wielka trybuna. Co ciekawe, nie ma band, ale są wysokie ściany. Wszystko ma swoje plusy. Tutaj zawodnicy przynajmniej nie wylecą za tor. A tak na poważnie to stadion wymaga małych poprawek, chociażby trawa mogła być bardziej owalna. Ale nie ma co narzekać. Link do oryginalnego filmu znajdziecie w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zachęcam do subskrypcji kanału Czarny Sport, do zostawienia łapki w górę. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!